Cześć wszystkim! W dzisiejszym odcinku zobaczycie wyjątkowego Mercedesa S L Shooting Brake od Brabusa. Opowiem też o elektrycznym Xiaomi S U siedem, który pobił rekord na Nürburgringu, nowy Porsche dziewięćset jedenaście Carrera T tylko z manualem oraz o specjalnych blokach silnikowych Hemi od Dodge'a. Na koniec ciekawostka o znanym piłkarzu Szczęsnym. Brabus stworzył wyjątkowego Mercedesa S L Shooting Brake z karbonowym nadwoziem. Niedawno odbył się pokaz mody, na których pokazali bardzo wiele ciekawych modeli. Jednym z nich jest ta czarna bestia na czterech kołach, którą Brabus przemienił w prawdziwy motoryzacyjny sen. Bazuje na Mercedesie A M G S L sześć trzy, lecz ma niebotyczną moc dziewięćset osiemdziesiąt pięć koni mechanicznych. Wyobraźcie sobie samochód, który nie tylko wygląda groźnie, ale i porusza się z prędkością, która może rywalizować z najszybszymi wagonami świata. Brabus Rocket G T S to wyjątkowy projekt, który zaczyna się od kompletnie przeprojektowanego nadwozia z włókna węglowego. Żadnych kompromisów. Każda część tej konstrukcji została wymieniona, by stworzyć coś jedynego w swoim rodzaju. Nowy przód z agresywnym spoilerem nie tylko poprawia aerodynamikę, ale też nadaje pojazdowi imponujący wygląd. Brabus usunął składany dach, zmieniając sylwetkę na bardziej sportową i muskularną, a tył przyozdobiono dyfuzorem z poczwórnymi końcówkami wydechu z karbonu. Pod maską czeka potężny hybrydowy silnik V osiem. Brabus poszerzył standardowy silnik Twin Turbo Mercedesa do czterech i czterech dziesiątych litra, co już samo w sobie daje oszałamiające siedemset osiemdziesiąt pięć koni mechanicznych. A to nie koniec. Dodatkowy napęd elektryczny dokłada kolejne dwieście jeden koni. Cała ta moc przenoszona jest przez dziewięciobiegową automatyczną skrzynię biegów. Co to oznacza? Czystą szybkość. Brabus Rocket G T S przyspiesza od zera do stu kilometrów na godzinę w zaledwie dwie i siedem dziesiątych sekundy. I choć prędkość maksymalna wynosi elektronicznie ograniczone trzysta siedemdziesiąt kilometrów na godzinę, inżynierowie Brabusa sugerują, że to auto ma potencjał na więcej. Jak Wam się podoba? Czekam na komentarze. Właśnie pojawił się nowy gracz na torze Nürburgring, który może zrewolucjonizować rynek elektryków. Chińska firma Xiaomi zaskoczyła wszystkich, wprowadzając na tor prototyp swojego elektrycznego sedana S U siedem Ultra, który okazał się najszybszym czterodrzwiowym autem. Po zaledwie sześciu minutach i czterdziestu ośmiu sekundach ten niesamowity pojazd wykręcił czas, który zrobił wrażenie. Ale to dopiero początek. Xiaomi ma ambitne plany i w dwa tysiące dwudziestym piątym roku zamierza spróbować pobić rekord najszybszego czterodrzwiowego elektryka produkcyjnego. Dopiero w lipcu firma ujawniła prototyp S U siedem Ultra, obiecując wprowadzenie wersji produkcyjnej już w przyszłym roku. Chcą dołączyć do grona pięciu największych producentów samochodów na świecie, a osiągnięcie na Nürburgringu to tylko jeden z kroków w tym kierunku.
Podczas testu prototypu na torze doszło do ciekawego zdarzenia. W pewnym momencie pedał przyspieszenia odmówił posłuszeństwa, co mogło być niebezpieczne, ale kierowca szybko poradził sobie z problemem. Pomimo tego S U siedem Ultra osiągnęło niesamowity czas, bijąc wcześniejszy rekord, który należał, uwaga, do Porsche Taycan Turbo G T. Co więcej, ten elektryk ma pod maską imponujące tysiąc pięćset czterdzieści osiem koni mechanicznych dzięki swojemu unikalnemu układowi trimotorowemu. Przyspieszenie do stu kilometrów na godzinę zajmuje mu zaledwie jeden przecinek dziewięćdziesiąt siedem sekundy. Jak na samochód stworzony przez producenta smartfonów, to uważam, że to naprawdę zdumiewające osiągnięcia. Nie tylko dziennikarze motoryzacyjni są zafascynowani tym modelem. Dyrektor generalny Forda, Jim Farley, od miesięcy testuje S U siedem Ultra i stwierdził, że nie chce się z nim rozstawać. Chińscy producenci samochodów intensywnie walczą o uznanie na rynku, a wyścig na Nürburgring to dla nich wyjątkowa okazja, by pokazać, na co ich stać. Ciekawi cię, co przyniesie przyszłość dla Xiaomi i ich nowe elektryki? Porsche wprowadza nowego dziewięćset jedenaście Carrera T tylko z manualem. Dla wszystkich entuzjastów motoryzacji mamy ekscytujące wieści. Nowe Porsche dziewięćset jedenaście Carrera T na rok dwa tysiące dwudziesty piąty zachwyca nie tylko designem, ale i osiągami. Po raz pierwszy w historii dostępne będzie wyłącznie z sześciobiegową manualną skrzynią biegów, a dodatkowo będzie możliwość wyboru w wersji kabriolet. Pierwsze egzemplarze nowego Carrera T zadebiutują w salonach latem przyszłego roku. Warto zaznaczyć, że Porsche postanowiła na czystość modelu Carrera T, oferując jedną idealnie dopracowaną skrzynię biegów, co czyni go jeszcze bardziej autentycznym. Co jeszcze wyróżnia nowego Carrera T? To potężny silnik o pojemności trzech litra z podwójnym turbodoładowaniem, który teraz generuje aż trzysta osiemdziesiąt osiem koni mechanicznych. To o dziewięć więcej niż w poprzedniej wersji, co sprawia, że coupé przyspiesza do stu kilometrów na godzinę w zaledwie cztery przecinek trzy sekundy, podczas gdy kabriolet potrzebuje na to cztery i pół sekundy. Porsche nie zapomniało także o bezpieczeństwie. W nowym modelu zainstalowano potężne sześciotłoczkowe zaciski hamulcowe oraz większe tarcze hamulcowe, co znacząco poprawia wydajność hamowania. Oprócz tego standardowy układ kierowniczy, osi tylnej i nowoczesne zawieszenie sprawiają, że prowadzenie samochodu to czysta przyjemność. Zewnętrzne akcenty w kolorze Vanadium Grey Metallic oraz unikalne detale jak czarne stalowe końcówki wydechu nadają mu sportowego charakteru. Wnętrze z kolei łączy elegancję z nowoczesnością. Te niesamowite maszyny trafią do sprzedaży latem przyszłego roku.
Jak Wam się podobają? Dajcie znać w komentarzu. Dodge wciąż oferuje Hemi, ale nie w samochodach. Jeśli marzysz o potężnym silniku Hemi, mam dla Ciebie świetne wieści. Dodge Direct Connection wprowadza na rynek bloki silnikowe Hellephant cztery dwa sześć oraz Drag Pack trzy pięć cztery, które pozwolą Ci stworzyć wymarzone V osiem. Hellephant startuje od ceny ośm tysięcy osiemset piętnastu dolarów, a Drag Pack kosztuje dziesięć tysięcy pięćset siedemdziesiąt dolarów. Zamówienia będą przyjmowane od początku dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Na targach SEMA Dodge Direct Connection zaprezentuje swoją nową ofertę silników Hemi, choć niestety żaden z nich nie trafi do nowego modelu samochodu produkcyjnego. Dla entuzjastów motoryzacji, którzy potrafią samodzielnie majsterkować, to idealna okazja, aby zbudować własnego potwora V osiem. Co czyni tę ofertę szczególną? Po raz pierwszy Hellephant A trzydzieści cztery dwa sześć i Drag Pack trzy pięć cztery są dostępne w najprostszej formie, bez dodatkowych komponentów. Dzięki temu masz szansę na zbudowanie silnika dokładnie według własnych potrzeb. Bloki te charakteryzują się nowoczesną konstrukcją, która poprawia smarowanie, chłodzenie i wytrzymałość. Nowe bloki będą dostępne w sprzedaży na początku dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Jestem ciekawa, czy ktoś z Polski skusi się na taką propozycję. Toyota wprowadza do swojego świata S U Vów coś niesamowitego. Kabriolety. Tak, dobrze słyszeliście. Toyota prezentuje swoje dwa flagowe modele Land Cruiser i four runner w wersji kabrioletów. Te pojazdy nie tylko wyglądają fantastycznie, ale również mają wiele do zaoferowania. Zacznijmy od Land Cruisera. Wyposażony w zdejmowany materiałowy dach i imponujące ulepszenia terenowe, ten S U V z pewnością przyciągnie uwagę miłośników przygód. W dodatku jego konstrukcja pozbawiona jest słupków C i D, co nadaje mu nowoczesny, otwarty charakter, a jednocześnie zapewnia dodatkową sztywność dla lepszej stabilności. Z kolei four runner T R D Surf to ukłon w stronę kultury plażowej Kalifornii lat osiemdziesiątych. Ten dwudrzwiowy pojazd ma odważny skrócony dach i otwartą kabinę z rollbarem, która pomieści deski surfingowe. Jego malowanie w odcieniach turkusu przypomina fale oceanu, a terenowe opony i podniesione zawieszenie sprawiają, że jest gotowy na każdą wyprawę. Pod maską four runnera kryje się mocny turbodoładowany silnik o pojemności dwóch i czterech dziesiątych litra, który generuje aż dwieście siedemdziesiąt osiem koni mechanicznych. Z niestandardowym wydechem brzmi naprawdę świetnie, a jego napęd na cztery koła zapewnia doskonałą kontrolę na każdej nawierzchni. Ciekawe, kiedy będą w sprzedaży i czy trafią na polski rynek. Wojciech Szczęsny sprzedaje swoje luksusowe Audi. Cena nie dla każdego. Wojciech Szczęsny, znany z miłości do szybkich, luksusowych samochodów, właśnie wystawił na sprzedaż jedno ze swoich perełek. Białe Audi Q siedem.
To szansa dla fanów bramkarza, który po krótkiej sportowej przerwie wrócił na boisko, by wspierać Barcelonę. Cena? Cóż, jest dostępna raczej dla wybrańców, mimo że kwota wynosi trzysta dwadzieścia pięć tysięcy złotych, wciąż jest atrakcyjna. W końcu Szczęsny wyjątkowo dba o swoje auta, a to Audi jest w idealnym stanie, bez wypadków, z zaledwie trzydziestoma ośmioma tysiącami kilometrów na liczniku. Gwarancją aż do dwa tysiące dwudziestego ósmego roku. W garażu Szczęsnego same perełki. Audi to tylko kropla w morzu motoryzacyjnych skarbów, które kryje się w garażu polskiego bramkarza. W kolekcji Szczęsnego znajdziemy luksusowe bryki, takie jak Rolls-Royce, Bentley, Porsche dziewięćset jedenaście czy Audi R osiem Spider, a prawdziwym diamentem w jego zbiorach jest Rolls-Royce Cullinan Black Badge, za którego trzeba było zapłacić od półtora miliona złotych w górę. Nic dziwnego, że teraz Szczęsny postanowił rozstać się z Audi Q siedem, być może szukuje miejsca na nowy, ekskluzywny model. Idealny stan, unikalne wyposażenie i historia. W ogłoszeniu czytamy, że Audi Q siedem Szczęsnego z roku dwa tysiące dwudziestego trzeciego jest bogato wyposażone, skonfigurowane na specjalne zamówienie. Dodatkowo porównując je do nowego egzemplarza, którego cena przekracza czterysta tysięcy złotych, cena wywoławcza wydaje się naprawdę kusząca. Dla fanów i kolekcjonerów to nie tylko świetne auto, ale i okazja do zdobycia odrobiny historii polskiego futbolu. Słuchajcie, dziękuję bardzo za oglądanie tego odcinka. Zapraszam do subskrypcji, ponieważ już bardzo mało brakuje nam do osiemdziesięciu tysięcy subskrypcji, co będzie oznaczało kolejny konkurs. Także zapraszam do kolejnego odcinka w czwartek o osiemnastej.